Cześć drodzy widzowie, witamy Was w kolejnym odcinku żużlowego Top osiem. Witam Was bardzo serdecznie. Wesoła ekipa kanału Żużlowy Degustator, czyli Piotrek. Cześć Piotrek.
Siemanko.
Witam Was również ja, czyli Rafał. Słuchajcie, kolejny odcinek przed nami, a Piotr nam teraz powie, o czym będziemy rozmawiać.
Będziemy rozmawiać o najlepszych ośmiu startowcach w dwudziestym pierwszym wieku, dlatego nie znajdziecie tu Hansa Jansena. Uprzedzając wszystkie komentarze, tak, wiemy, że on super startował, ale w dwudziestym wieku. My poruszamy się w obszarze zawodników, których pamiętamy z torów, więc, więc raczej to jest dwudziesty pierwszy wiek, dlatego będą tutaj właśnie takie nazwiska, ale tak, skupiamy się na tych zawodnikach, którzy najszybciej ruszają spod linek, więc top osiem najlepszych startowców przed wami już za chwilę.
Dokładnie, ale zanim to się wydarzy, zachęcamy do zostawienia łapek w górę i subskrypcji tego kanału. No i teraz się będzie wydarzało. Miejsce ósme, Piotr, u Ciebie.
Wiktor Lampart.
Wiktor Lampart.
E, tak, on być może za długo nie jeździ, ale zdążył już zasłynąć z tego, że starty ma fantastyczne, wielokrotnie nawet zbyt dobre jak na polskich sędziów. E, więc wydaje mi się, że już tą krótką karierą sobie zasłużył na to, żeby mówić o nim jako jednym z lepszych startowców w lidze. E, no, znany też jest z tego, że często te pozycje zyskuje na starcie, a później nie zawsze je dowozi do mety, ale miejmy nadzieję, że i to się zmieni, że i tych punktów będzie, będzie więcej. Wiktor na pewno duża kariera przed nim, no i oby się rozwijał. Starty już ma świetne moim zdaniem. Trzeba coś jeszcze dołożyć i będzie dobrze.
Powiem Ci, jestem zaskoczony, że akurat Wiktora Lamparta tutaj wrzuciłeś.
No, zaraz zobaczymy, kogo ty wrzuciłeś.
To, to też będziesz zaskoczony, bo u mnie na ósmym miejscu znajduje się, uwaga, Sebastian Ułamek. Bo pamiętam tego zawodnika, no dobra, jestem szczęśliwy, wiadomo.
No.
I to był koleś, który startował, dojeżdżał do krawężnika i jak wystartował pierwszy, a często mu się to zdarzało, to przywoził punkty. Rzadko kiedy ten zawodnik odjeżdżał od krawężnika i szukał jakichś tam, wiesz, akcji po dystansie, więc no ja pamiętam gościa z tego, że dobrze startował, a jednak Sebastian Ułamek był dobrym zawodnikiem, no nie powiesz mi, że nie. Że nie był wybitny, ale był dobry.
No. No był dobry, no to nie da się ukryć, no jeździł w Grand Prix jako stały uczestnik, więc nie mógł być raczej jakiś mega słaby. Chociaż w Grand Prix było paru <laughs> zawodników, którzy tam jeździli i nie powiedziałbym do końca, że są jacyś mega dobrzy, no ale jeździł, więc nie no, na pewno duża kariera za Sebastianem, więc czemu nie?
Dobra, co masz na miejscu siódmym?
Na miejscu siódmym mam Patryka Dudka. Patryk się w tych naszych topkach gdzieś tam pojawia, zazwyczaj dość nisko, ale regularnie. Więc siódme miejsce Patryk Dudek. No też świetny startowiec.
Też do niego taka łatka przylgnęła, że, że no Patryk to raczej startowiec, raczej tam w polu nie za bardzo, chociaż to nie jest do końca prawdą, ale, ale te starty potrafi, potrafi dobrze wykonywać, więc na siódmym miejscu Patryk Dudek.
Tak, mówisz, że Patryk Dudek się pojawia w naszych topkach, znaczy uściślając w twoich, bo ja go jeszcze chyba nie wymieniłem nigdzie tutaj. Chociaż nie, w, w najlepszych juniorach.
Nie no, było na pewno w najlepszych juniorach i pewnie w najlepszych, no pewnie też, więc gdzieś tam nawet nam widzowie pisali, że za wysoko Patryk Dudek, więc no.
W polskich zawodnikach może gdzieś tam też. No tak, no ale no generalnie nie tak często jak W sumie tak, było. Ale dobrze, piszcie, właśnie o to w tym wszystkim chodzi, żeby się konfrontować, kłócić i sprzeczać. U mnie na miejscu siódmym znajduje się Martin Vaculik. Tak, uważam, że Martin Vaculik jest dobrym startowcem, ale nie na tyle dobrym, żeby być wyżej na tej liście. Bo jednak Vaculik i ma trochę trasy, jednak nie, nie jest tak dobrym startowcem, jak wszyscy ci, których przypomnimy, przytoczymy za chwilę, bo, bo no jest tutaj kilku gości, którzy, wiesz, klamka się puszcza i, i jest gościu czterdzieści siedem metrów z przodu, nie? Ale to nie Martin.
Albo jest wyścig przerwany, bo za szybko puścił.
Ma, mam jednego takiego tutaj.
Ja też.
<laughs> Tak? Dobra, to czy będzie on na miejscu szóstym?
Owszem.
Kto to taki?
Tobiasz Musielak.
Mamy dokładnie te same miejsce szóste. Pozdrawiamy Tobiasza przy okazji.
Tak, no Tobiasz wielokrotnie wypowiadał się nawet, że musi ten start troszeczkę opóźniać, bo jak puści tak jak, jak byłby w stanie, to sędziowie mu przerywają wyścigi. No też jest znany z świetnego refleksu i z tego, że potrafi super wyskoczyć spod linek, więc no bezapelacyjnie musiał się na tej liście znaleźć. Znalazł się na szóstym miejscu pewnie przez to, że te nazwiska, które są wyżej, przynajmniej na mojej liście, są takie dużo bardziej potężne. No ale Tobiasz na pewno zasłużenie na liście najlepszych startowców.
Nazwisko Musielak również jest potężne, to fakt, ale pewnie będziemy mieli tam nazwiska, które zdobywały medale, może nawet i tytuły indywidualne Mistrzostw Świata, więc no jednak tu też w grę wchodzą umiejętności jakby ogólne i doś, do, doświadczenie może nie, ale e, osiągnięcia. O, także te listy są różnie skonstruowane, ale tak Tobiasz Musielak jest zawodnikiem, który robi to fantastycznie i też u mnie znajduje się na miejscu szóstym. Ciekaw jestem, kto jest u Ciebie na miejscu piątym.
Artiom Łaguta. Artiom Łaguta, który chociażby w tych poprzednich sezonach, kiedy walczył o Mistrzostwo Świata, fantastycznie ze startu wychodził. Być może ten początek kariery nie był kojarzony z tymi superstartami, ale jednak nauczył się ich. Nie jest jedynym zawodnikiem na tej liście, który przeszedł taką drogę, za chwilę będzie kolejny. Ale Artiom no zdecydowanie w tym, w tych ostatnich sezonach pokazywał, że potrafi, potrafi świetnie startować i głównie chyba dzięki temu doszedł do tej pozycji, w której jest, bo trochę mu tego brakowało, a teraz już jest zawodnikiem kompletnym i myślę, że, że ciężko powiedzieć, że nie zasłużył sobie na miejsce na tej liście.
Tak, zdecydowanie, bo u mnie również na tej liście <laughs> znajduje się na tym samym miejscu, na piątym, więc yy, jak najbardziej, no muszę się tylko i wyłącznie zgodzić i ciężko co, cokolwiek więcej tutaj dodać, jeśli chodzi o Artema Łagutę. Tak, to jest zawodnik, który się tego nauczył, nie miał tego yy, tak od początku jak Tobiasz Musielak. Tu jest kwestia pracy, tu jest kwestia podnoszenia umiejętności i faktycznie te starty teraz są naprawdę wyborne. No to miejsce czwarte.
Greg Hancock.
O, tak nisko?
To czwarte miejsce to nie jest znowu aż tak nisko, ale Greg Hancock, Greg Hancock również znany z tego, że świetnie potrafił ze startu wychodzić.
No to wcale nie wysoko.
No i też chyba temu zawdzięcza swoje największe sukcesy, bo Greg nie jest jakby kojarzony z wielkim, z wielką walecznością, z wyprzedzaniem w polu, raczej właśnie z tym, że te starty wygrywał i później te pozycje utrzymywał, więc czwarte miejsce za podium, ale nadal wydaje mi się, że dość wysoko.
Dobra, u mnie na miejscu czwartym jest Tony Rickardsson. Ktoś też może powiedzieć, że tak nisko albo tak wysoko, bo nie wiem, może u ciebie na przykład Rickardssona nie ma, nie, nie, nie wiem tego jeszcze, natomiast no nie, no to był gościu, który wygrywał większość turniejów głównie dlatego, że dobrze startował. Wiem, że w jego najlepszych czasach były eliminatory i często jeździł z pierwszego pola i może to mu trochę ułatwiało sprawę, natomiast no, było dużo takich sytuacji, w których, nie wiem, trzecie, czwarte, drugie i tak wygrywał te starty, więc no, ja pamiętam Tony'ego jako gościa, który startował i było w sumie pozamiatane. Wiesz, może to też była kwestia sprzętu i tych technologicznych nowinek, które wprowadzał, kto wie. Ale starty były dobre. <laughs> Jakby na koniec dnia wychodziło dobrze, więc u mnie dlatego na czwartym.
Czyli co, przechodzimy do podium.
Tak, pokaż, pokaż mi tam, co tam masz i drugim widzom również.
Trzecie miejsce Dominik Kubera.
O proszę.
I to jest bardzo ciekawe, bo tutaj trochę będę się musiał pewnie wytłumaczyć, bo Kubera na początku swojej kariery startował źle, ale cały ten postęp, jaki zrobił do momentu, w którym jest teraz, kiedy jest moim zdaniem jednym z najlepszych startowców na chwilę obecną w całym światowym żużlu, no to może, może za ten postęp troszeczkę dostał u mnie plusa i jest przed Hancockiem, przed Łagutą i przed Musielakiem, ale naprawdę to, co Dominik Kubera w tym momencie potrafi robić na startach, to jest coś fenomenalnego i Dominik zawsze miał, miał tą waleczność, miał to, był taką zadziorą, potrafił się ścigać, Ale zawsze mówiono o nim, że jest mniej perspektywiczny niż chociażby Bartek Smektała, bo właśnie nie miał tych startów i on też się tych startów nauczył i teraz startuje świetnie, dokładając do tego ten ząb, który ma na dystansie, wychodzi z tego świetny zawodnik i fajnie, że będziemy mogli Dominika oglądać w Grand Prix i myślę, że, że jeszcze nie jednemu tam trochę krwi napsuje, bo naprawdę z roku na rok wygląda to coraz lepiej, te starty moim zdaniem już są bliskie perfekcji, przede wszystkim bardzo regularnie potrafi je powtarzać, więc no oby tak dalej, panie Dominiku, i oby wyniki też się zgadzały. Także u mnie na trzecim miejscu Dominik Kubera.
No powiem Ci, z dwójki Smektała Kubera wybrałeś Kuberę, jestem trochę zdziwiony, ale jakby argumentacja trochę mnie do tego...
Trzy lata temu bym wybrał Smektała, ale, ale teraz y, troszeczkę się to zmienia.
A no. No okej, to w takim razie muszę Cię, Piotr, rozczarować, u mnie tego zawodnika na liście nie ma, bo u mnie podium otwiera Nicki Pedersen.
Też słusznie.
Też słusznie. Nicki Pedersen, którego musiałem dobrze przemyśleć i gdzieś go tutaj dokooptować, bo na początku w pierwotnej wersji go tu nie było, mówiąc szczerze, no ale później faktycznie trochę sobie to wszystko przeanalizowałem, no i tak, no te, teraz Nicki Pedersen to jest start, no nie oszukujmy się, to nie jest zawodnik, który wyprzedza, e, ale dobrze się broni. Leon Madsen nie lubi tego. <laughs> W poprzednim roku mieliśmy taką sytuację, kiedy Madsen tak się starał, tak się starał, że nie dał rady. No ale starty, jak najbardziej. Nicki Pedersen to starty i to już od dawnych lat było to widać, że to był gość, który potrafił wyjść ze startu, no ale też jeśli chodziło o zadziorność na torze, no to był zawodnik kompletny. Swego czasu to był zawodnik, który...
Ale to był zawodnik, którego pamiętałeś z tego, że zawsze wszystkich blokował.
Tak.
No więc jeżeli zawsze miał możliwość blokowania wszystkich, to znaczy, że wygrywał z nimi starty.
Dokładnie tak. Dlatego właśnie mówię, że po tej głębszej analizie doszedłem do wniosku, że w sumie warto by go było tutaj dać i to tak wysoko.
Więc jakby no, trzecie miejsce to też jeszcze nie jest top topów, więc drugie miejsce u mnie Jarosław Hampel.
No. Mhm.
Zawodnik od zawsze znany z tego, że świetnie startował. Zaraz ktoś pewnie napisze, że bo się czołgał.
<laughs> Słuchaj, wtedy można było.
Fakt. Fakt. <laughs> Jakby fakt niezaprzeczalny. No, wiemy, jak to u Jarka wyglądało, wiemy, że przechodziło mu to płazem, więc było jak było, ale nie ma co ukrywać, że te starty były świetne i to zawsze była główna broń Jarosława Hampela. Teraz czołgać się już teoretycznie nie można, Jarek nadal świetnie startuje, mimo wieku, więc no ciężko powiedzieć, że Jarek Hampel nie jest wybitnym startowcem, więc u mnie na drugim miejscu Jarek Hampel.
Zgadzam się z tobą, drogi Piotrze, i to do tego stopnia, że również umieściłem pana Hampela na miejscu drugim. No więc teraz już chyba zostało nam tylko i wyłącznie miejsce pierwsze. A jest tym zawodnikiem u ciebie, Piotr?
Nicki Pedersen, który, jak już powiedziałeś, świetnie startuje, zawsze wszystkich blokuje, głównie dlatego, że wygrywa z nimi starty.
Okej.
No co tu dużo mówić, no Nicki Pedersen zasłynął z tego, że jeździł z przodu i na pewno wybitne starty mu w tym pomagały. Nie da się kręcić średniej dwa siedemset w Ekstralidze przegrywając wszystkie starty, bo po prostu nie dasz rady powyprzedzać wszystkich topowych rywali, musisz dobrze startować i teraz Nicki Pedersen też startuje wybitnie. Czasami sobie nie radzi w polu, ale pamiętajmy, nawet w Krośnie, jak się wycofywał, to jechał pierwszy w tym wyścigu, który później zrezygnował, bo start wygrał. Więc no jest Nicki Pedersen wybitnym startowcem i mimo sympatii czy antypatii pewnie dla wielu kibiców nadal nie do końca jest lubianym zawodnikiem, ale trzeba oddać cesarzowi co cesarskie i jeździć potrafi, startować również potrafi, więc u mnie na pierwszym miejscu Nicki Pedersen.
U mnie na pierwszym miejscu z kolei również indywidualny mistrz świata, czterokrotny, nie trzykrotny, jest nim Greg Hancock. Trzeba oddać Hancockowi co hancockowskie, jednak moim zdaniem te starty u Grega Hancocka, nie, nie miałem żadnych wątpliwości, żeby umieścić go na pierwszym miejscu. Wiesz, dla mnie po prostu pomyślałem sobie, najlepszy start, no Hancock. No po prostu, jakby od samego początku, odkąd kojarzę tego zawodnika, utożsamiam go z dobrymi startami. Jakoś tak mi się to wszystko cały czas w głowie układało, że że nie, że nie mogło być inaczej na tej liście, rozumiesz? I yy, no wiesz, tak jak sam powiedziałeś, no nie był to zawodnik, który fenomenalnie wyprzedzał, czy jeździł po, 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 po trasie jakoś super. To był gościu, który wygrał start i dojeżdżał pierwszy i tyle. I jednak te trzy tytuły, no z tego się w sobie tak na dobrą sprawę wzięły, w dużej mierze.
No nie da się, nie da się ukryć, więc na pewno nie jest to błędem, ale u mnie spadł trochę niżej, może troszeczkę tam subiektywnie, może przez jakieś tam, e, wiesz, tego lubię bardziej, tego trochę mniej, może coś takiego zadziałało, ale no to zawsze będzie subiektywne, bo obiektywnie też nie mamy jakby y, warunków, żeby to porównywać.
I to jest w tym wszystkim najlepsze, że to subiektywnie to poszło.
No, wiesz, tak naprawdę ciężko powiedzieć, jakbyś postawił w prime Hancocka z Kuberą, czy by Hancock z nim wygrał wszystkie starty, nie? Może tak, ale może nie.
Trzeba było wszystkich wziąć, wiesz, na ten, na tą maszynkę do sprawdzania yy, refleksu.
No. No a to wiesz, to jeszcze musisz ich wziąć w takim wieku, kiedy byli, bo jak weźmiesz Hancocka w wieku tam pięćdziesięciu lat, to już może nie mieć takie już refleksy, nie? Więc, no to na pewno, to na pewno, więc no ten ranking zawsze będzie taki troszeczkę wypatrzony przez to, kogo bardziej lubimy, kogo mniej, ale o to w tym chodzi, to jest zabawa, więc zachęcamy Was również do tego, żebyście bawili się z nami, napiszcie swoją ósemkę najlepszych startowców.
Nie jednego by tu pokonał.
Przyznam szczerze, że pod poprzednimi odcinkami te ósemki czasami były bardzo dziwne. Bywali tam zawodnicy, o których bym nawet nie pomyślał, więc o to właśnie chodzi, żebyście też wyciągali jakby swoich jakichś zawodników, których pamiętacie, swoich ulubieńców, bo czemu nie? Mamy to, co mamy, mamy luty, marzec, kwiecień, zależnie kiedy ten odcinek poleci, ale czekamy na ten sezon, bawimy się i róbcie to razem z nami. Zachęcam.
Tak jest. Zostawcie również łapkę w górę i zasubskrybujcie nasz kanał, a my już uciekamy. To by było na tyle, jeśli chodzi o kolejny odcinek naszego żużlowego Top osiem. Dziękuję Ci, Piotr.
Dzięki bardzo.
Ja Wam również też dziękuję. Trzymajcie się ciepło. No i co? Sezon coraz bliżej.